Po raz pierwszy styczność z żużlem jako takim miałem parę lat. To była połowa lat 60., byłem przedszkolakiem i z tatą byliśmy w parkingu. Prawdopodobnie to był trening, bo inaczej by nas nie wpuszczono i pierwsze to spotkanie to straszna trauma. To było wszystko tam czarne, brudne, hałas motocykli. Po prostu byłem niesamowicie przerażony i w zasadzie chciałem już stamtąd uciekać, ale podeszliśmy do ławki, gdzie siedziało trzech zawodników i pan w środku wyciągnął, widząc chyba moje przerażenie, chciał mi osłodzić tą sytuację, wyciągnął czekoladę napoczętą. Jeszcze pamiętam, było to sreberko takie odwinięte, bo żużlowcy w tamtych czasach otrzymywali czekoladę przed zawodami. Mam nawet takie zdjęcie, to był taki napój energetyczny, jakich dzisiaj się używa. Wtedy to była czekolada. No i w zasadzie ta sytuacja już się skończyła. Kilka lat później, kiedy zacząłem uczęszczać do szkoły podstawowej, to również chodziłem na lekcje religii do bazyliki, ponieważ mieszkałem na osiedlu leśnym, dwa przystanki autobusem, przy Chodkiewicza wysiadałem, pozostała część drogi torami kolejowymi, tak, były takie, które prowadziły do zakładów mięsnych, gdzie dzisiaj jest galeria handlowa. I tak uczęszczając na te lekcje religii, gdzieś ten żużel obok, bo <laughs> przechodziłem koło stadionu, też ten żużel już znowu po raz drugi mi się pojawił. Trzecie takie spotkanie z żużlem było na przełomie 1972 z 1973. Zaprosił mnie kolega do domu i pokazał mi kilka czasopism. Dzisiaj wiem, że to jest Panorama Śląska, gdzie na tylnej okładce, na całą stronę były kolorowe zdjęcia drużyn. Były piłkarskie, hokejowe, były też i żużlowe. I wertując tak te numery, wreszcie pojawiła mi się Polonia Bydgoszcz żużlowa. I pierwsze skojarzenie, zobaczyłem człowieka, który mnie parę lat temu poczęstował czekoladą. Ten sam uśmiech, taki życzliwy. No nieprzypadkowo ten zawodnik miał przydomek Uśmiech Bydgoszczy. Oczywiście tym panem był pan Rajmund Świtała. Kilka lat temu rozmawialiśmy o tej sytuacji. Pan Rajmund był synem Leszkiem. No żeśmy się nieźle uśmiali, że ktoś takie rzeczy w ogóle pamięta. No i tak te trzy poprzednie takie spotkania z żużlem gdzieś obok nie pociągnęły mnie do tego, żeby na ten żużel iść, ale nadszedł marzec 1973 roku i wybrałem się rowerem na stadion.
Bo słyszałem przez okno, że coś się tam dzieje. No wreszcie postanowiłem tam pojechać i odbywały się zawody. Było bardzo zimno, padał chyba nawet deszcz i ktoś wybiegał ze stadionu przez te bramy i tak spojrzał kątem oka na mnie. Mówi, a masz mały bilet, wejdź sobie i wejdź na ten żużel. Ja nie wiedziałem, że tak można było, a się okazuje, że można. Kto wychodził, dawał bilet i... No i tak trafiłem wreszcie na ten stadion i była przerwa. Patrzyłem po ławkach, jakieś dziwne zjawisko, wszędzie gazety na ławkach, no ale to później wiedziałem, że to ludzie na tym siadali po prostu i wśród tych gazet znalazłem coś zupełnie innego. To program zawodów, mam go do dzisiaj, schowałem go i skończyła się przerwa, wyjechali żużlowcy i to był właśnie ten moment, kiedy no, połknąłem tego bakcyla, tą miłość do tego żużla. No kiedyś ten żużel, no to był właśnie taki surowy, czarny i te fajne te kombinezony, plastrony kolorowe i pokrowce, to taki miał swój specyficzny wygląd ten żużlowiec, no, który mi się najbardziej jest moim ulubionym, że tak powiem, wizerunkiem. No w latach połowie tak już 70. wchodziły powoli kolorowe kombinezony, chociaż Henryk Gliklich miał już w 73 ten kolorowy kombinezon wiśniowy. No i ja jako kibic z trybun mogę tylko pod takim kątem oceniać, jak był kiedyś żużel, a dzisiaj. I to widziałem wizualnie w zmiany w kombinezonach. I pamiętam, w 1985 roku do Bydgoszczy przyjechał lider tabeli Wybrzeże Gdańsk, którego to też taka nowinka była w tamtych czasach. Mieli oni swojego prywatnego sponsora. To był żużlowiec Wybrzeża Gdańsk, pan Roman Wieczorek. Wyposażył ich w niesamowity sprzęt, najlepszy dostępny na świecie, kombinezony. Jak oni wyszli do prezentacji w tych białych kombinezonach, to wyglądali kosmicznie po prostu, jak szturmowcy z Gwiezdnych Wojen. Następnie lata 90. to przemiany ustrojowe w kraju, no i sport też musiał się niejako poddać tym przemianom, z amatorskiego zrobił się zawodowy i super było zobaczyć tu zagranicznych zawodników, którzy do ligi trafili, już nie trzeba było tylko w czasopismach oglądać, byli na żywo. No i ta heroiczna walka Tomka Golloba, który jako człowiek za żelaznej kurtyny walczył łokciami, aby przebić się na te salony. No i to mu się udało. No dzisiaj to sytuacja wygląda tak, że no w zasadzie teamy tworzone są z roku na rok, inni zawodnicy startują. W tych pierwszych czasach, kiedy ja chodziłem, to byli stale ci sami zawodnicy, przeważnie tu wychowani, no na pewno tutaj wychowani, tam rzadkie były zmiany kadrowe. No dzisiaj no, ciężko tak się utożsamiać z tymi zawodnikami i że Że to tak jak kiedyś było, że można było ich spotkać w sklepie, na ulicy. I tutaj no, taką perełką nasz Wiktor Przyjemski jest tą nadzieją, dla których na pewno przychodzą tu tysiące kibiców. Jest tą takim powiewem tych tamtych czasów, że mamy swojego wychowanka, na którego chętnie się chodzi. Oj, to taka dziwna sytuacja, ponieważ mam zaszczyt pracować w szacownej instytucji, jaką jest Opera Nowa, i tam od wielu, wielu lat oglądam spotkania byłych pracowników opery i co dziwne, i skojarzyłem niedawno zupełnie ten fakt, że założycielem tego koła byłych pracowników jest ta sama osoba, która w 1946 roku była współtwórcą sekcji żużlowej Polonii Bydgoszcz. To oczywiście piłkarz Polonii Bydgoszcz, śpiewak operowy pan Stanisław Iżela. I to takie fajne skojarzenie, że jeden człowiek założył dla mnie dwie takie najważniejsze instytucje, miejsce pracy i moje hobby, które trwa do dzisiaj. I tak oglądając właśnie sobie przypatrując się tym spotkaniom byłych pracowników, tak sobie wiele, wiele lat temu już myślałem, jakby to zrobić z żużlowcami byłymi. No ale jakoś nie miałem jakiegoś bodźca, żeby to zacząć. No i pomysł sam spadł z nieba, że tak powiem. Żona Bolesława Procha skontaktowała się ze mną w 2015 roku, ponieważ ona już w latach 80. z Bolesławem Prochem wyjechała do Niemiec, tam już żyli i poinformowała mnie, że przyjeżdża z tatą do Bydgoszczy, czy bym mógł zorganizować jej spotkanie z byłymi zawodnikami, działaczami. No więc to było ten moment, kiedy tak sobie powiedziałem: człowieku, rusz się, bo to jest ten moment, drugiej okazji może nie być. No i tak się zaczęły spotkania z byłymi żużlowcami. Pierwsze odbyło się właśnie dla pana Jana Malinowskiego jako niespodzianka w Operze Nowa, w restauracji Maestra. No było to takie kameralne na 30 osób. I kiedy ja to, że tak powiem, opublikowałem na portalu społecznościowym, no to prawie mi się oberwało dosyć mocno od kibiców, dlaczego takie rzeczy się dzieje, mamy o tym nie wiemy, też chcieli w tym uczestniczyć. No więc widząc taki odzew, no kontynuowałem to przez kilka lat, te spotkania rozrastały się w oczach, aż za czwartym chyba spotkaniem, no to już przyszło 300 osób, musiałem, że tak powiem, to zorganizować w Centrum Kongresowym Opery Nowa, bo wszyscy chętni się nie pomieścili. No, kolekcjonerstwo jako takie zaczęło się w 1974 roku. Idąc ulicą Długą, już prawie przy Wełnianym Rynku, zobaczyłem w witrynie sklepu To był punkt naprawy zabawek, o tak dokładnie. Dwa zdjęcia żużlowe i postanowiłem kupić i jeszcze był proporczyk. I dzisiaj kojarzę, że to był punkt pana Leszka Maciejewskiego, który najpierw miał w tym oknie wystawowym makietę kolejki, później była makieta żużlowa, która ten punkt został przeniesiony na podwale i tam stamtąd pewnie wszyscy tą makietę znają. Jestem szczęśliwym posiadaczem tej makiety, bo syn mi ją po prostu sprezentował po śmierci pana Leszka. I te dwa pierwsze zdjęcia, no to były takim czymś nowym, bo tylko zdjęcia oglądało się w gazetach, ale ponieważ uczęszczałem często na treningi i tam spotkałem taką osobę, która po prostu bardzo zawładnęła moją duszą kolekcjonerską. To był fotograf, który siedział akurat z Markiem Ziarnikiem, mieli pęk zdjęć przy sobie i kiedy Marek Ziarnik odszedł od tej osoby, więc ja podszedłem, mówię, kurczę, też bym chciał mieć takie zdjęcia, to nie było problemu, tam można było kupić u niego. Tą osobą jest oczywiście Irek Cesak, który fantastycznie zdokumentował historię żużlową Polonii drugiej połowy lat 70. I tak te kolekcjonerstwo tych zdjęć tak bardzo, bardzo mi się podobało, zbierałem, zbierałem. I dopiero kiedy te spotkania tych byłych żużlowców, kiedy z rodzinami nawiązałem kontakt, to tam jest potęga w urodzin i w zdjęciach, i w różnego typu pamiątkach, trofeach. Oni po prostu w jakiś sposób mi zaufali i przekazują mi te pamiątki, bo wiedzą, że to kiedyś trafi do Muzeum Polonii Bydgoszcz. Generalnie nie ma takiej klasyfikacji u mnie. Każdy ma jakąś wartość, no tak, mniejszą czy większą, ale na pewno bardzo się cieszę, że udało mi się zgromadzić prawie pełną kolekcję plastronów żużlowych Polonii Bydgoszcz. To jeszcze parę lat temu nawet nie marzyłem o tym, żeby zebrać wszystkie, bo to tak wyszło na dzisiaj, że to jest 25-6 plastronów. Miałem kilka, ale dzięki Grzesiowi Seńskiemu z Gdańska, który kilka plastronów mi sprezentował, bo wiedział, że to ta historia Polonii zaczyna być gromadzona w jednym miejscu. Nawet jeden mi z Anglii ściągał. Wielu, wielu ludzi nie wystawiało na aukcję, bo mogli niezłe pieniądze nawet za te plastrony dostać. Przekazywały mi i no część kupiłem, no nie ma co ukrywać, to też trzeba wydać pieniądze. I tym sposobem mam całą kolekcję praktycznie plastronów Polonii. Trzy pierwsze, najwcześniejsze musiałem wykonać repliki, ale to tylko pod kątem prezentacji, żeby zaprezentować, jak te plastrony wszystkie wyglądały.
No taka ciekawa historia to wyszła 2 lata temu podczas wystawy, którą miałem przyjemność zorganizować w operze. No takim dziwnym trafem utraciłem jeden eksponat, szarfę po prostu skradziono z wystawy i to było dosyć mocno nagłośnione w mediach i żona pana Bolesława Bonina zadzwoniła do córki i powiedziała: słuchaj, tam panu ukradli szarfę, ale ja przecież w szafie mam trochę szarf, może by ten pan w zamian tamtej, co skradziono, może by którąś z tych chciał, ale one są takie stare, takie już poniszczone i ta córka po prostu przyniosła mi te szarfy, więc jak ja zobaczyłem, że tam wśród tych szarf jest szarfa za pierwszy tytuł drużynowego mistrza Polski, to po prostu akcja serca mi stanęła. Także to jest taka dziwna sytuacja. Podczas przykrej sytuacji wyszły i pozytywne rzeczy, także bardzo się cieszę, że te szarfy są. I oczywiście tamta szarfa też się znalazła, wróciła na wystawę, także przy okazji właśnie tej nieprzyjemnej sytuacji był i pozytywny wynik tej <laughs> całej sprawy. To jest w różnych miejscach. No wiadomo, manekinów w domu nie trzymam. To jest kilkanaście manekinów ubranych w te historyczne stroje. U siebie w zasadzie trzymam albumy ze zdjęciami, wycinkami. Tylko w zasadzie Polonię już zbieram, już się wyzbyłem wszystkich rzeczy o innych klubach, innym kolekcjonerom dałem. Samych albumów ze zdjęciami, wycinkami, programami jest o Polonii Bydgoszcz, no dobre 50 kilo. Także, no i plastrony też trzymam w domu, także specjalnie zrobiony pokoik jest z regałami, także to bezpiecznie czeka na swoje dalsze przeznaczenie. No to tu wrócę znowu do plastronów. Na pewno tych trzech pierwszych plastronów z gryfem brakuje, ale liczę, że może coś się jeszcze trafi, bo to ludzie nie wiedzą naprawdę, co mają w domach. Wielokrotnie się o tym przekonałem i dzwonią czasami, słuchaj, znalazłem to, znalazłem to, przyjedź. No i to fajne rzeczy są. I ostatni taki przykład z maja ubiegłego roku, gdzie dotarłem do syna pana Janusza, Józefa Budy, do pana Janusza i on, pokazując zdjęcia taty w czapce białej, powiedział: ojej, ta czapka przecież jest w domu. I za 15 minut przywiózł tą czapkę pierwszego polonisty w czapce galowej.
Takim moim celem numer jeden jest, aby powstało Muzeum Polonii Bydgoszcz. I nie tylko przez pryzmat żużla oczywiście, bo szykując się do tej wystawy w operze, wziąłem do ręki książkę Sławka Wojciechowskiego Zapomniane pokolenie i no to on mi otworzył oczy, że to nie można patrzeć tylko przez pryzmat jednej dyscypliny. 17 dyscyplin sportowych i wszystkie tam będą w jakiś sposób zaprezentowane. Myślę, że to powstanie tego muzeum to oczywiście nie może być wizją jednego człowieka, bo nie tylko ja się zajmuję tą historią żużla w Bydgoszczy, jest wiele osób skupionych w stowarzyszeniach kibiców czy w innych sekcjach. Oni też fajne akcje podejmują, chodzą na groby zawodników, organizują wigilię i z wieloma już rozmawiałem, także na pewno pomogą w tej organizacji muzeum. No, a Sławek Wojciechowski to jest rola współtwórcy muzeum wedle mojego postrzegania tego, co on zrobił, a zrobił gigantyczną pracę. Taki plan już, do którego przymierzałem się, tak mówiąc szczerze, parę lat, to jest nakręcenie filmu o historii żużlowej Polonii Bydgoszcz. Pierwsze klapsy już powstały, mamy pierwsze ujęcia. No trochę czasu to zajmie, myślę, że około roku i będziemy mogli sobie, zanim powstanie muzeum, obejrzeć sobie tą historię żużla bydgoskiego na filmie. Ta moja działalność oczywiście by nie wyglądała tak okazale, no nie wiem, nie wypada mi tak mówić, ale przy mnie trwa bardzo wiele osób. Ja to kiedyś próbowałem naliczyć, mi to nie jest to przeszacowana liczba 100 osób, które mi pomagały w tej całej mojej działalności, ale bardzo chciałbym podziękować ludziom z Opery Nowa z Bydgoszczy. To są ludzie, którzy są w cieniu, a dzięki nim, ich pracy ta historia Polonii jest pokazana w pełnym blasku. Również klub. To jest po raz pierwszy w mojej tej działalności sytuacja, że współpracuję z klubem i bardzo się cieszę, że prezes klubu tak aktywnie włącza się w te moje różne tam pomysły i wiem, że zawsze mogę na niego liczyć, jak i na wszystkich pracowników klubu, którym ja przysparzam jakiejś pracy, ale są wyrozumiali i bardzo wszystkim dziękuję, żeby tą historię klubu pielęgnować.